Cześć grzybofile, witam Was w nowym roku. Sprawdźmy sobie, co rośnie w Puszczy Niepołomickiej drugiego stycznia. Nowy rok to czas na nowe wyzwania, ale zaczniemy sobie od wyzwań ubiegłorocznych, <laughs> od ich realizacji. Jak Wam mówiłem na moim ostatnim nagraniu z Puszczy Niepołomickiej, chciałem sprawdzić, co tutaj będzie rosło na stanowiskach płomiennic zimowych po moim powrocie z, ze świątecznego wyjazdu z rodziną. I tak też dzisiaj właśnie zamierzam uczynić. Czyli odnajdziemy stanowiska, które zlokalizowałem dwa tygodnie temu i zobaczymy, jak wyglądają. Jak zapewne widzicie po szronie zalegającym na roślinności tutejszej, za ciepło nie jest, a jednocześnie temperatury zapowiadane na dziś miały oscylować w granicach siedmiu stopni na plusie, więc też nie, nie sposób uznać, że jest bardzo zimno. W minionych dniach raczej nocami było nie za ciepło, trochę na minusie, natomiast w ciągu dnia było to właśnie jakieś pięć sześć na plusie, więc mam nadzieję, że o ile pod moją nieobecność były tu mrozy i płomiennice mogły trochę przystopować ze wzrostem, to jest nadzieja, że ruszyły dopiero teraz na całego i że jeszcze nie będą bardzo stare po tych dwóch tygodniach, a jednocześnie, że będą już podrośnięte wyraźnie. Ale się przekonamy, gdy tylko nam się uda odnaleźć te stanowiska sprzed dwóch tygodni. Cieki wodne są malowniczo zamarznięte, ale jednocześnie nie pada ani deszcz, ani śnieg, więc w, w miarę komfortowych warunkach możemy odbyć sobie dzisiejszą leśną wędrówkę. Stanowiska płomiennic sprzed dwóch tygodni mam wpisane w nawigacji, więc idę prosto do nich. Ale oczywiście po drodze może się też coś jeszcze zdarzyć, więc czekam również na takie niespodzianki. Fajnie by było też znaleźć boczniaki, bo już skonsumowałem te, które zbierałem na nagraniu z województwa wielkopolskiego. Bardzo ładne, dorodne okazy i chętnie bym sobie dozbierał jakichś nowych już tutaj z okolic właśnie Krakowa. Bardzo dobre flaczki z nich wyszły. Na tym malowniczym, powalonym drzewie mamy z kolei resztki boczniaków, ale to już są właściwie zwłoki <laughs> boczniaków. Tutaj musiały być dorodne, ale już nic z nich właściwie nie zostało. Może jeszcze się trafią. A naprzeciwko tych zejściowych boczniaków mamy gatunek, który nas dziś interesuje, czyli właśnie płomiennicę zimową.
Z tym, że na przykładzie takich podmarzniętych i niezbyt dużych, jak widzicie, owocników. Ale jest to bez wątpienia płomiennica zimowa, czyli zimówka aksamitnotrzonowa. I jeszcze tutaj, spójrzcie, też są. Też niezbyt reprezentatywne e, dla tego gatunku może, bo już troszkę ginie przezroczystość krawędzi kapelusza, gdy te owocniki są już takie podmarznięte, są właściwie zamarznięte, szczerze mówiąc. No ale jest to bez wątpienia płomiennica. Zobaczymy, jak to wygląda na znanych mi stanowiskach. Też pewnie tak podmarzły, o ile jeszcze dotrwały do mojego powrotu. Spójrzcie, jak pięknie skręcił się ten dąb. Podejdziemy sobie bliżej, bo co prawda priorytetem są grzyby, to nie możemy pozostawać obojętni na tak urodziwe zjawiska jak tu. Spójrzcie, coś niesamowitego. No nie wiem, czy to bezpieczne tutaj kucać, ale wygląda to zupełnie kosmicznie. Taka klatka się utworzyła z fragmentów pnia. Nie wiadomo, czy tu piorun trzasnął, czy jakaś choroba strawiła to drzewo, ale efekt jest imponujący właściwie z każdej strony. A w środku to wygląda najciekawiej. Piorun to raczej nie, bo chyba byłoby widać. Byłyby jakieś ślady, chociaż nie wiem, jak długo by się utrzymywały. Coś pięknego, jeszcze mech tak ładnie sobie to porósł. No dobrze, idziemy szukać grzybów. Jak widzicie, wychodzi słońce, więc robi się coraz przyjemniej. A tutaj jeszcze wam chciałem pokazać kolejny naturalny pomnik wytworzony przez grab. Może grab nie jest szczególnie zadowolony z tego, co na sobie tutaj <laughs> musi utrzymywać, ale, ale jest to jednocześnie bardzo ładne zjawisko. Udało mi się wypatrzeć gatunek rzadko dający się wypatrzeć, bo niewielkich rozmiarów dosyć, kubecznik, ale niestety te owocniki są już bez zawartości, więc nie robią aż takiego wrażenia. Mam nadzieję, że uda nam się go w sezonie cieplejszym znaleźć, gdy te owocniki nie będą już takie zejściowe, i wtedy wam pokażę ten gatunek i go sobie również wtedy opiszemy. Ale bardzo ciekawy, malowniczy grzyb.
Puszcza jest malownicza bardzo o każdej porze roku. No spójrzcie. Wystarczy troszkę wody i od razu las nabiera dodatkowego wyrazu. Jeszcze nie doszliśmy do tamtego stanowiska, ale się trafiło nowe też płomiennice. Dwa zgrupowania. Tutaj i tutaj całkiem sympatyczna rodzinka. A tu jest płomiennica gigant za to. Jej! No tak wielkiej chyba nigdy jeszcze nie widziałem. Spójrzcie, jaką ona ma średnicę. Kawał płomiennicy. Ładna. No i te na pewno zostaną zebrane i skonsumowane. Na tą gigantyczną to pozyskam przy was. Jestem ciekaw, jak długi ma trzon, więc weźmiemy ją razem z trzonem, ale trzon się chyba ułamał. Ale spójrzcie, jaka wielka. Prawie jak moja dłoń. Wyraźny już czarny trzon w tym wieku, to już te cechy są bardzo widoczne. Bardzo ładna i chyba nawet będzie zjadliwa. Jakoś bardzo dużo ich nie ma, ale zawsze coś. Pozyskałem te największe, a najmniejsze zostawiłem, żeby sobie rosły dalej. Dzisiejsze porównanie stanowisk sprzed dwóch tygodni, a właściwie tego, co dzisiaj na nim można znaleźć, fazę wzrostu, o ile jeszcze te płomienice nie będą zebrane, ma też jeszcze jakiś walor edukacyjny. Zobaczymy, jak szybko płomienice rosną przy takiej pogodzie, chociaż z naciskiem na właśnie przy takiej pogodzie, no bo to bardzo zależy w przypadku tego gatunku właśnie od zmieniającej się pogody, to znaczy mogą przystopować swój wzrost na okres mrozu, potem przyspieszyć go, gdy mróz odejdzie i tym sposobem przy różnej pogodzie mogą rosnąć bardzo długo i powoli, albo stosunkowo szybko osiągnąć już takie sensowne rozmiary. Od pierwszego stanowiska do zweryfikowania dzieli nas nadal ponad sto metrów jeszcze. Natomiast tu mamy nowe dla mnie stanowisko i oczywiście kolejne płomiennice zimowe. Troszkę podmarznięte, ale coś z nich jak najbardziej może się nadać do konsumpcji. Chociaż mamy też już takie stare owocniki z drugiej strony tego drzewa, chyba będzie je lepiej widać. Tak, tutaj z drugiej strony jeszcze bardziej jest widoczne.
Ile ich było i jak stare muszą jednak być. No to już oczywiście się nie nadają. A z drugiej strony nie ma ich tutaj dużo, nie było ich tu dużo. Bardzo stare, ale jednocześnie stanowisko takie średnio obradzające. To, do którego zmierzamy, było ciekawsze, to znaczy było tam dużo więcej owocników. Młodziutkich, ale wielka ilość. Jedno jest pewne, widzicie to chyba też po ziemi oszronionej, twardej. Ja tutaj nie miałbym szans na znalezienie podgrzybków, jak to miało miejsce jeszcze niedawno w okresie minionych świąt w trochę innej części Polski mi się udawało. Tutaj to raczej bez szans, tylko się skupiamy na nadrzewnych gatunkach jadalnych. Nie mam pewności, czy to dokładnie to stanowisko. Nawigacja mi pokazuje, że trzydzieści metrów jeszcze powinienem iść, chociaż wygląda bardzo podobnie. Ale tu są same malutkie płomiennice. Pamiętam, że ich było tak właśnie dużo. No te są przemarznięte i jeżeli to te same, no to się nie ruszyły przez te dwa tygodnie praktycznie wcale i pozostały w takiej fazie bardzo młodocianej. Drzewo wygląda bardzo podobnie. Tam też na całej długości trafiałem na takie małe skupiska właśnie, ale coś mi się nie chce wierzyć, żeby one naprawdę się w ogóle nie ruszyły. Tak jakby temperatura jednak była bardzo niska przez cały ten okres mojej nieobecności tutaj. Jedynie tutaj na dole coś podrosło. Jeżeli to te... Ale tak, to chyba te. No to tutaj takie nadające się do zbioru są, a te są może jeszcze za małe nawet. Tych nie będziemy brać. Troszkę się pokręciłem po okolicy. Nadal jesteśmy trzydzieści metrów od rzekomego stanowiska sprzed dwóch tygodni. Ale może to właśnie było to, a nie tamto sprzed chwili. A może widziałem wtedy oba. Aż tak genialnej pamięci niestety nie mam, żeby po tym czasie odtworzyć, która to konkretnie gałąź była, jak dokładnie wyglądała. Najlepiej będzie, jak porównacie sobie nagranie sprzed dwóch tygodni, żeby zobaczyć, czy to jest to samo miejsce, czy nie. No ale te na pewno do zbioru się nadają. Jak najbardziej. Owocniki jeszcze nie jakieś zejściowe, a jednocześnie niewielkie, ale też nie jakaś młodzież totalna, którą należałoby zostawić do podrośnięcia. Więc te z czystym sumieniem można kapelusze ściąć i to zaraz zrobię, bo Jak już pewnie wiecie, jadalne są kapelusze, trzony są łykowate, dlatego się ich nie konsumuje. W każdym razie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jedno z tych dwóch stanowisk, które tutaj obok siebie są zlokalizowane, to musiało być właśnie to, które odwiedziłem dwa tygodnie temu. Z tego względu chyba nie warto odwiedzać tych kolejnych stanowisk sprzed dwóch tygodni, no bo to było najowocniejsze. Najwięcej było tutaj owocników na tym lub na tym poprzednim właśnie drzewie. Dwa tygodnie temu było najwięcej takich młodziutkich, więc skoro one za bardzo nie podrosły, to chyba nie ma sensu iść tam, gdzie ich było mniej, bo pamiętam, że na tych dwóch kolejnych stanowiskach to były takie pojedyncze małe kępki. Małe szanse, że jakoś bardzo się rozrosły, skoro te bardziej okazałe właśnie z pierwszego stanowiska się nie rozrosły przez te dwa tygodnie. Widocznie taka jest pogoda, więc nie ma co liczyć na tamte stare miejsca. Pochodzimy sobie po terenie już tak swobodnie, bez nawigacji i będziemy się rozglądali za nowymi stanowiskami. No bo w sumie i tak teraz znalazłem przecież po drodze kilka nowych stanowisk płomiennic, nie za bardzo obradzających, ale jednak w zupełnie nowych miejscach. A to chyba będzie lepszy pomysł niż szukanie tamtych. Wybór był najwyraźniej słuszny, bo mamy kolejne stanowisko płomiennic i to całkiem przyjemna kępka. Nie za duża, nie za mała, ale nawet podobnie wyglądają do tych, które filmowałem dwa tygodnie temu, chociaż wydaje mi się, że to nie jest dokładnie to miejsce. Tym bardziej, że chyba wtedy już były większe. Teraz utniemy im trzonki i trafią do kosza. Te doświadczenia przemawiają za wnioskiem, że okres najlepszy na wzrost płomiennic to było właśnie dwa tygodnie temu, gdy dopiero się pojawiły dosyć masowo tutaj. Wtedy, kiedy je znajdowałem jeszcze w takiej niewielkiej fazie rozwoju. Natomiast od tamtego czasu najwyraźniej te mrozy utrzymujące się również nocą przystopowały skutecznie ich wzrost, ale to nie szkodzi. Coś jednak, jak widzicie, udaje się znaleźć. No i przede wszystkim mamy naprawdę ładne okoliczności przyrody. Słonecznie w miarę. No i piękna puszcza z wieloma takimi ciekawymi miejscami, dziuplami, spróchniałymi pniami, czy jakimiś naroślami na drzewach. Zazwyczaj płomiennice znajdują na dosyć młodych drzewach, ale tutaj się, że tak powiem, zalęgła <laughs> nawet na takim dużym. Widzicie? Malutka kępka płomiennicy zimowej. A nawet kępka mała, ale owocniki wcale nie takie najmniejsze, jak najbardziej nadają się też do zbioru, co już zresztą chyba zauważyliście.
Z tej strony to była tylko ta kępka, ale z drugiej się okazało, że dopiero jest ciekawie. Spójrzcie, jak pięknie. Ach, tutaj kurczę to aż fajnie by było je zostawić i zebrać, jak podrosną. Zobaczcie, ile ich tu jest. Całe rodziny. Piękne płomiennicowe rodzinki. No to jest troszkę zmarznięte, ale te nie. Czyli może teraz się właśnie pojawiły. Może teraz się zrobiło cieplej i teraz dopiero ruszą. Zobaczcie, tu też są. I tu są. Jedno drzewo, a ile płomiennic. Całkiem spore skupiska. No i ten charakterystyczny sposób wzrostu właśnie taki w takich wiązkach, a nie pojedynczo. No tych to chyba nie będę miał sumienia wziąć. Zobaczmy, czy jest ich więcej. Jeszcze tu są. Najmniejsze zostawię, ale te większe jak najbardziej uzupełnią moje dzisiejsze zbiory. Tam też widzę, już nie będę podchodził z kamerą. Tutaj widzę, brzydko palcem pokazywać, wiem, <laughs> ale o, tutaj były chyba nawet wycięte lub zjedzone przez jakieś zwierzę. Tam jest pojedyncza. No całkiem sporo. Świetnie. Ktoś tu do tego drzewa przychodzi na płomiennicę, o czym świadczą ślady po obciętych trzonach. Ewidentnie były tu płomiennice koszone. Może dlatego są właśnie takie malutkie, a nie ma dużych, które mogły być wyzbierane. Niedaleko od tamtego wiązu, który mamy na wprost, mamy kolejną kępkę płomiennic. To akurat nie zebrana, więc chyba ktoś, kto zbierał tamte, aż tak często tutaj nie przychodzi. No to sobie weźmiemy tą kępkę. Jako że jeszcze nie jest tak bardzo późno, a minimalne ambicje grzybowe na jakieś zaspokojenie można liczyć przy takiej pogodzie mroźnej zostały zaspokojone, to jeszcze sobie zajdziemy do rezerwatu przyrody Lipówka, żeby się tutaj rozejrzeć. Jest tu jeszcze więcej pięknych, powalonych, malowniczo omszonych, głównie dębów i innych starych drzew. Więc możemy tutaj liczyć na dużą przyjemność z oglądania przyrody i podpatrywania.
A spacer po takich miejscach zawsze sprawia dużo frajdy. Nawet jeśli wiemy, że żadnych znalezionych tu grzybów nie możemy zabrać ze sobą. No ale nie zawsze też o to chodzi. Poza podziwianiem przyrody, w rezerwacie przyrody zawsze można też natrafić na jakiś rzadki gatunek interesujący, nawet jeżeli nie konsumpcyjny, to i tak wart odnalezienia, jak na przykład boczniaczek pomarańczowo-żółty, może pamiętacie, swego czasu go tu znalazłem i też nakręciłem z tej okazji osobny film właśnie o tym rzadkim gatunku. Słońca niestety coraz mniej, ale nie przeszkadza to w obserwacji takich pięknych tworów przyrody. Wygląda to nawet niemalże majestatycznie, zwłaszcza od dołu z tej perspektywy korzenie powalonego drzewa. A kogo my tutaj mamy? A dzień dobry panu. Dzień dobry, witam, moje uszanowanko, witam, kłaniam się. Malownicze miejsce, prawda? Z takich starych pniaków odrastają sobie młode drzewa. Dno koszyka niewielkiego, ale jednak zapełnione, co jak na te temperatury ujemne z minionych dni nie jest najgorszym osiągnięciem jak na początek roku. Aby to były dobre początki udanego sezonu roku dwa tysiące dwudziestego. Bardzo Wam dziękuję za udział w dzisiejszym moim grzybowym spacerze. Abyście nie przegapili kolejnego filmu, proponuję subskrypcję mojego kanału. Tymczasem do zobaczenia. Cześć. Kto doczekał do tego postscriptum, to nie będzie żałował, <laughs> bo już się z Wami pożegnałem, ale po drodze jeszcze trochę dzikiej zwierzyny w Niepołomicach, przez które przejeżdżamy. Widzicie? Zobaczymy, jak blisko udadzą sobie podejść. Ciekawe, czy już wyłączyliście to nagranie przed sarenkami, czy, czy nie. A jednak spłoszyłem. No to teraz już możemy się na całego pożegnać. <laughs> Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za uwagę. Do następnego razu. Cześć.